Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Nocur, a dziś kolejny odcinek z serii Farming Simulator w różnych krajach. W poprzednim odcinku omawialiśmy gospodarstwa białoruskie, czeskie i fińskie. Jeśli nie widzieliście tamtego odcinka, to serdecznie zachęcam do nadrobienia zaległości. Link zostawię w opisie. A dziś omówimy sobie kolejne trzy gospodarstwa, mianowicie szwajcarskie, holenderskie i francuskie w Farming Simulator. Tak więc bez zbędnego przedłużania, jeśli jesteście nowi na kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, abyście nie przegapili żadnej nowości. Zostawcie również łapeczkę w górę oraz podbicie filmu dla zasięgu oraz komentarz, a w jego treści, jakie trzy kraje mają znaleźć się w kolejnym odcinku. Najbardziej łapkowany komentarz będzie wzięty pod uwagę, tak więc zapraszam do oglądania. Na początek przenosimy się do Szwajcarii, do kraju, w którym rolnictwo to nie tylko produkcja żywności, ale też tradycja, turystyka i doskonałe sery. Jak wygląda tu typowe gospodarstwo i jak je odwzorować w Farming Simulator? Sprawdźmy to. Struktura i organizacja gospodarstw. W Szwajcarii działa około 48 tysięcy gospodarstw rolnych, a ponad 95% z nich to gospodarstwa rodzinne. Średnia powierzchnia to zaledwie 20 hektarów. Niewiele jak na Europę, ale za to są one wysoko wyspecjalizowane i bardzo intensywnie prowadzone. Aż 17% gospodarstw to gospodarstwa ekologiczne, to jeden z najwyższych wyników w Europie. Rolnictwo jest po prostu mocno zróżnicowane. W górach dominuje hodowla, na nizinach uprawy roślinne. Maszyny rolnicze, co spotkamy w Szwajcarii? Jeśli chodzi o ciągniki, to Fendy, John Deere, New Hollandy, Claasy, Massey Fergusony czy Deutz-Fahry. Jeśli chodzi o kombajny, nie są tu częstym widokiem, pola są małe. Jeśli już, to w gospodarstwach nizinnych spotkamy Claasy, John Deere i New Hollandy. Jeśli chodzi o sprzęt lokalny, to Szwajcaria jest jednym z niewielu krajów produkujących wyspecjalizowane maszyny górskie, takich marek jak Aebi, Reform, Bucher czy Rigitrac, tworzące transportery, kosiarki samojezdne, jednoosiowe ciągniki i glebogryzarki przystosowane do pracy w górach. A co się uprawia w Szwajcarii? Jeśli chodzi o zboża, to mamy tutaj pszenicę, jęczmień, żyto, owies oraz kukurydzę. A jeśli chodzi o bulwiaste, to ziemniaki i buraki cukrowe. Ziemniaki przede wszystkim do konsumpcji i przetwórstwa, a buraki cukrowe w północnej części kraju. Z warzyw mamy też marchew, kapustę, cebulę, sałatę. Z owoców mamy jabłka, gruszki, wiśnie i winogrona. Dodatkowo trzeba też wspomnieć o roślinach pastewnych, trawy i koniczyny, bardzo ważne w Alpach. Jeśli chodzi o zwierzęta, to oczywiście bydło mleczne, bydło mięsne, owce i kozy, świnie oraz drób, ale drób w takiej niewielkiej skali. A także warto wspomnieć o pszczołach. Dodatkowo mleko najczęściej przetwarza się tutaj na sery czy czekoladę. Jeśli chodzi o klimat, to Szwajcaria ma klimat umiarkowany górski i kontynentalny. Alpy chłodne z krótszym sezonem wegetacyjnym, północ i niziny łagodniejsze zimy, umiarkowane lata. Co do zamożności szwajcarskich rolników, to szwajcarscy rolnicy należą do najlepiej zarabiających w Europie, Ale koszty życia i produkcji są tu bardzo wysokie. Rolnictwo utrzymuje się głównie dzięki dopłatom i ochronie rynku, wsparcie dla produkcji ekologicznej i dobrostanu zwierząt, wysokie cła ochronne na produkty z importu, subwencje zależne od powierzchni, rodzaju produkcji i norm środowiskowych. Tu liczy się zasada jakość ponad ilość, zdrowa, lokalna żywność i zrównoważona produkcja. Jeśli chodzi o gleby w Szwajcarii, to doliny i niziny to raczej gleby gliniaste, aluwialne i lessowe. Góry to gleby kamieniste, cienkie, zakwaszone. Ogólnie 70% użytków rolnych to trwałe łąki i pastwiska. No dobra, a więc jak odwzorować Szwajcarię w Farming Simulator? Wybierz niewielkie gospodarstwo rodzinne, około 20 hektarów z hodowlą bydła mlecznego. Dodaj uprawę traw, kukurydzy pastewnej i trochę warzyw. Sprzęt, kompaktowy ciągnik Fendta lub też New Hollanda, a do tego specjalistyczna maszyna górska od AB czy Reform. I pamiętaj, w Szwajcarii liczy się jakość, a nie ilość. A jak wygląda typowe gospodarstwo rolne w Holandii? Holandia to kraj, który mimo niewielkiej powierzchni jest rolniczym gigantem, drugim największym eksporterem produktów rolnych na świecie, ustępując jedynie USA, jeśli liczyć wartość eksportu. Struktura i organizacja gospodarstw. W kraju działa około 52 tysięcy gospodarstw rolnych, z czego zdecydowana większość to gospodarstwa rodzinne, ale prowadzone w sposób niezwykle profesjonalny, niemal jak duże przedsiębiorstwa. Średnia powierzchnia gospodarstwa to około 33 hektary. Nie jest to dużo, ale holenderska wydajność z hektara należy do najwyższych na świecie. Gospodarstwa są zazwyczaj mocno wyspecjalizowane. Jedne zajmują się wyłącznie mleczarstwem, inne ogrodnictwem szklarniowym, hodowlą drobiu, produkcją cebuli, ziemniaków lub słynnych kwiatów. Rolnictwo jest tu bardzo zmechanizowane, zinformatyzowane i ściśle powiązane z nauką. Najlepszym przykładem jest Uniwersytet Wageningen, światowy lider w badaniach rolniczych. Co się najczęściej spotyka na holenderskich polach? Jeśli chodzi o ciągniki, to mamy tutaj John Deere, Fendy, New Hollandy, Case'y czy Massey Fergusony. W gospodarstwach często stosuje się systemy GPS, automatyczne prowadzenie i technologie rolnictwa precyzyjnego. Kombajny to Claasy, New Hollandy czy John Deere. Duża część maszyn jest wynajmowana od firm usługowych, które wykonują pracę dla kilku gospodarstw. Reszta sprzętu to takie marki jak Veenhuis, Kverneland, Väderstad, Horsch, Lemken czy Amazon. Maszyny do warzyw, cebuli, ziemniaków i kwiatów często wyposażone są w zaawansowane systemy sortowania czy roboty polowe. A co najczęściej uprawia się w Holandii? Ze zbóż mamy pszenicę, jęczmień i kukurydzę. Uprawia się tutaj też ziemniaki, cebulę, marchew, kapustę i sałatę. Co do roślin szklarniowych to paprykę, pomidory, ogórki, głównie na eksport. Produkcję kwiatów i cebulek kwiatowych również należy podpiąć pod gałąź rolnictwa holenderskiego, ponieważ odgrywają one bardzo, ale to bardzo ważną rolę. Co do hodowli zwierząt, to hoduje się tutaj przede wszystkim bydło mleczne.
A mleko przerabiane jest przede wszystkim na takie serie jak Gouda czy Edam, znane na całym świecie. Hoduje się również świnie, drób i cielęta. Ciekawostką jest to, że Holandia to jeden z największych producentów cielęciny w Europie. Co do klimatu, panuje tutaj umiarkowany morski z łagodnymi zimami od 1 stopnia do 6 i chłodnymi, wilgotnymi latami od 18 do 24 stopni. Jeśli chodzi o głębokość portfela holenderskiego rolnika, to rolnicy są zamożni, ale działają w warunkach wysokiej konkurencji i kosztów. Ziemia, energia i praca są bardzo drogie, więc efektywność musi być maksymalna. Dochody w dużej mierze zależą od eksportu. Państwo i Unia Europejska wspierają rolnictwo poprzez dopłaty, programy ekologiczne, rozwój technologiczny oraz inwestycje w innowacje. Ostatnie lata przyniosły kontrowersje związane z ograniczeniem emisji azotu. Część gospodarstw musiała ograniczyć produkcję, co wywołało duże protesty rolników. Co do jakości gleb, to Holandia dysponuje jednymi z najlepszych gleb w Europie. Mady rzeczne, torfy, gleby gliniaste i lessowe, często o wysokiej zawartości próchnicy. Dominują klasy od 1 do 3, szczególnie w północnych i centralnych regionach. A jak odwzorować holenderskie gospodarstwo w Farming Simulator? Wybierz mapę płaską z wieloma polami pod uprawę warzyw i nie zapomnij o najważniejszym, czyli miejscu na postawienie szklarni pod hodowlę kwiatów. Najlepiej też, abyś pobawił się od czasu do czasu w precyzyjne rolnictwo i badania składu własnej gleby. Maszyny wybierz oczywiście te z najwyższej półki, bo i tak Unia za nie zapłaci. We Francji działa dziś około 400 tysięcy gospodarstw rolnych, choć liczba ta z roku na rok maleje, głównie przez łączenie mniejszych farm w większe. Średnia wielkość to 69 hektarów, ale różnice między regionami są spore. Na południu i wschodzie przeważają mniejsze, wyspecjalizowane gospodarstwa winiarskie, sadownicze czy warzywnicze. Na północy zaś i zachodzie spotkamy większe gospodarstwa nastawione na zboża i produkcję mleka. Choć są to w większości gospodarstwa rodzinne, działają jak profesjonalne firmy z wysokim poziomem mechanizacji i dużą specjalizacją. Co do maszyn rolniczych, na polach najczęściej zobaczymy Claasa, John Deere'a, New Hollanda, Fendta, Massey Fergusona i Deutz-Fahra. Francuzi mają też swoją legendarną markę Renault Agriculture, dziś należącą niestety do Claasa. W mniejszych gospodarstwach trafiają się też Sejmy, Valtry czy Kuboty. Podczas żniw królują kombajny Claasa, New Hollanda i John Deere'a. Podczas prac związanych z hodowlą zwierząt i sianokosami króluje Kuhn, czyli francuska marka znana na całym świecie. Francja to potęga pszenicy ozimej, to podstawowa uprawa eksportowa. Do tego mamy też jęczmień, kukurydzę na paszę i w mniejszych ilościach owies, żyto czy sorgo. Na północy znajdziemy ogromne pola ziemniaków i buraków cukrowych. Południe to kraina winorośli. Oprócz tego Francuzi hodują również jabłka, morele Brzoskwinie, pomidory, sałatę, cebulę, a z roślin oleistych i paszowych to rzepak, słonecznik i soję. Co do hodowli zwierząt, to we Francji są to oczywiście krowy, ale spotkamy również owce i kozy, a mleko przetwarzane jest przede wszystkim na sery i produkty mleczne. Klimat we Francji jest różny. Północny zachód to łagodny morski, północny wschód to kontynentalny z mroźnymi zimami i gorącym latem, a południe jest idealne dla winorośli i oliwek, ponieważ klimat ten to śródziemnomorski. A jeśli chodzi o zamożność francuskiego rolnika, to rolnicy w sektorze winnym, mleczarskim czy ogrodniczym są często bardzo zamożni. Francja dostaje największe wsparcie z wspólnej polityki rolnej Unii Europejskiej. Dopłaty, programy modernizacji, ekologii, wsparcie młodych rolników itd. Rząd bardzo mocno broni interesów rolników. Chociaż jak dobrze wiemy z przeszłości, bywało z tym różnie. Ziemia to od żyznych lesów i czarnoziemów, w centrum powapienne i piaszczyste gleby południa. Idealne pod winnice zresztą. W górach gleby są uboższe, ale świetne na pastwiska. No dobra, ale jak odwzorować francuskie gospodarstwo w Farming Simulator? Najlepiej wybrać mapę z winnicami lub dużymi polami inspirowaną południem lub północą Francji. Do tego nowoczesne maszyny, sporo krów mlecznych, a także kóz. Dzięki tym zwierzętom wyprodukujesz sporo sera, a także innych produktów mlecznych. Nie zapomnij także o winoroślach, ponieważ produkcja wina przyniesie Ci żyłę złota. Także to tyle na dziś, jeśli chodzi o ten odcinek. Jak się spodobało, to proszę o podbicie i łapeczkę w górę oraz nie zapomnijcie o komentarzu z propozycją 3 następnych gospodarstw z różnych krajów Farming Simulator. Mówił Nocur, trzymajcie się, do następnego, cześć, na razie.